Zupa za złotówkę, to ja, Magda Gessler. Halo? Chodźcie, chodźcie bliżej. Zupa za, za złotówkę.
Bardzo smaczna.
Ja wiem, bo ona jest na prawdziwkę.
Jak pani przetrwała ten kilkutygodniowy okres bez pracy w tym roku?
Nareszcie mogłam się wyspać, nareszcie nie miałam żadnego makijażu, żadnego make-upu, żadnej fryzury. Nie no, fantastycznie.
A wszyscy mówią, że to niemożliwe, że Magda Gessler bez pracy wytrzymała tyle czasu i że to było trudne.
Znaczy ja pracowałam cały czas, bo social media są prowadzone przeze mnie, malowałam, no i powstała książka. Przynajmniej jej początek. Jest to czas nadzwyczajny, bardzo taki mistyczny. Wykorzystałam go na to, żeby mieć jeszcze bardziej kreatywne pomysły. Patryk, wydaje mi się, że mam większą satysfakcję z tej, z tego, z tej formy wydawania niż normalnie.
Myślę, że tak. Dużo, dużo większa ilość osób jest i w ogóle ciekawie naprawdę.
I docieramy do młodzieży, do, dla której normalnie W G M nie jest dostępny, tak?
Wydawanie z okna to jest...
A czy takie rzeczy, które właśnie pandemia wymusiła, e, mogą zostać kiedyś w przyszłości?
Tak, my to sprowadzimy do okienka na dole. Są tu prezenty przygotowane, ponieważ po raz pierwszy otworzyliśmy sklep internetowy. Wszystko będzie dostarczane na całą Polskę i za granicę w tych paczkach.
Jak sobie przez te ostatnie miesiące mama radziła? Potrzebowała wsparcia?
Naprawdę poczuliśmy tę zgrozę i, i to realne niebezpieczeństwo, y, y, które, które idzie za, za tą pandemią, więc, y, więc na pewno wszyscy się bardzo mocno zbliżyliśmy i dużo bardziej <laughs> się zaczęliśmy sobą wzajemnie interesować. To jest no, bardzo dobre.
Przecież miała się nie zbliżać do ludzi. Mamo! Nie podchodź tak blisko. Hej, mamo. Hej.
Hej, jak się masz?
Siemanko.
Choineczka, pierwszy raz. Taka piękna i zgrabna.
No bo jeszcze zdążysz ubrać trochę.
Co?
Jeszcze zdążysz ze mną ubrać trochę.
No, nie lubię, ale dobrze. Tak ciepło i miło.
Cieszę się, że wpadłaś, bo nie obieraliśmy choinki z piętnastu lat razem. Także. A tutaj nagle Wilanów i ubieramy choinkę.
No, zawsze u mnie w domu, w domu babci była jadalna choinka i to było fascynujące.
No, ale to prawda, że pierniki na choince najlepiej wyglądają. Czyli to, co samemu zrobisz.
Pierniki i, i cukierki.
Ale musieliśmy przemieszać to lekko, żeby, wiesz, nie było za mdło.
Jest, jest ładna, naprawdę ładna, zgrabna.
Ale tutaj już trochę za dużo też wcisnęło, wiesz?
O Jezus, daj spokój. Przecież to zawsze musi być trochę kiczowate.
A jak wyglądają święta organizowane przez panią Magdę u niej w domu?
I no, to jest rytuał. Jest, jest, jest przy tym wielki rytuał, bo nie wiem, czy dla niej w tej chwili jest ważniejsze wygląd stołu świątecznego, czy smak stołu świątecznego. Obie rzeczy są na piątkę zresztą na ogół, ale to połączenie tych dwóch talentów daje bardzo dobry wynik, zapewniam.
W naszym dzieciństwie to były święta po prostu jak z baśni Andersena. To były najpiękniejsze święta, jakie w ogóle mogłabym sobie wyobrazić. Wielka choinka, zawsze przeładowana w mamy stylu, przeładowana dekoracjami, pachnący dom, wyprasowany obrus. Gotowało się dużo, długo i faktycznie to były takie, no, było bardzo gwarno.
A tutaj wszystkie marynaty i w ogóle to miejsce rzeczywiście jest bardzo piękne i...
Właśnie, jak już tu jesteśmy w tym najnowszym słodko-słonym, to kto tu ma najwięcej do powiedzenia?
Ja się nie, ja się nie wtrącam, ja tylko próbuję.
Ja mam... Mamy tutaj wegańskie dania, które trochę są, wiesz, nie z swojej bajki, nie?
Których ja...
Próbowałaś zupy pomidorowej z jogurtem kokosowym, prawda?
To, to było przepyszne.
Wegańskiej.
To było przepyszne.
Jednak było przepyszne.
Ja uważam, że masz bardzo duży krok do przodu, ponieważ społeczeństwo chce wegańskich dań, są one zdrowe, jest to bardzo zdrowa dieta i zdrowe święta to w ogóle brzmi prawie, że niemożliwie, ale okazuje się, że jest możliwe.
Mhm.
Rozumiem, że czuje się pani bezpiecznie, że syn tutaj prowadzi i rządzi, że to...
Czuję się bezpiecznie, ja jestem w luksusowej sytuacji. To było moje marzenie. Nie widać?
Raczej, cieszę się, że tak powiedziałeś. I tak myślisz.
Naprawdę, to było moje marzenie, żeby on prowadził to, co czuję, a dla mnie gotuje genialnie i to jest moja encyklopedia chodząca. Jak jestem na Kuchennych Rewolucjach, to telefon do przyjaciela to jest telefon do Tadeusza.